Hey yo, I should have been out. I'm deadly when I pull the pin out. Keep frontin', I'ma try your chin out. I knock the lot.
Siemanko, witajcie na kanale na YouTube Biały KPT Śląski Tuning. No i po pierwszym materiale no dostałem prywatne wiadomości na Messengera, żeby poprawić swoją wypowiedź, to co chcę powiedzieć, bo wychodzi masło maślane i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście poprawię się jak najbardziej, bo jest to cenna uwaga, bo wy jesteście widzami i to was powinno zaciekawić, nie mnie. Ja tylko pitolę, że tak powiem, do kamery, no. Od czego chcę zacząć? To od właściwie tego, czym jest środowisko TUNER, tak? Czym jest ta subkultura, społeczność. Mianowicie większość ludzi się zastanawia, co to właściwie nam przynosi. Ta organizacja tych zlotów, ta pasja. No przede wszystkim bardzo dużo. Poznanie nowych ludzi to jest raz. Spędzenie wspólnie czasu przy samochodach. Może zaistnienie gdzieś tam na jakimś zlocie. Ale tak naprawdę większość społeczeństwa naszego w Polsce ocenia nas bardzo negatywnie. I no, dochodzi do takich czasami sytuacji, że niektórzy z kierowników jednostek administracyjnych nie zgadzają się na organizowanie zlotów. A społeczeństwo no widzi to, co się dzieje, tak? Więc można to tak nazwać, że nasze środowisko jest oceniane pół na pół. Ja siedzę już w tym środowisku bardzo długo. Od 2005 roku, tak naprawdę. Oczywiście widziałem film Szybcy i Wściekli, bo właściwie każdy tak no zaczynał, każdy zbierał te miesięczniki GT, Autotuning Świat, no i ten trzeci z dystrybucją na Polskę, Maxi Tuning. To były takie trzy miesięczniki, które pozwalały nam poznać te środowisko. Czym to środowisko jest? I zaczęło się to po właściwie pierwszym filmie, pierwszej części Szybcy i Wściekli pojawił się miesięcznik GT. Już właściwie w 2000 roku pracowali nad tym, żeby takie miesięczniki się pojawiały jak GT, Autotuning Świat. Autotuning Świat się później chyba pojawił, jak się nie mylę. Oczywiście nie posiadam archiwalnych materiałów, bo nie mam jako tak od siebie, ale nasze środowisko zaczynało właśnie od takiego czegoś i przetrwało do teraz, tylko że w chwili obecnej jest to czasami, wydaje mi się, inaczej postrzegają to młodzi ludzie. Myśmy w tamtych czasach, wiadomo, organizowaliśmy tak zwane zloty nielegalne. Teraz się to nazywa spot albo zlot, ale tak wcześniej, w tamtych czasach się to określało. To miało na celu spotkać się na parkingu, tak jak przedstawiał to film Szybcy i Wściekli. Bo właściwie film przedstawił nam nasze środowisko, naszą subkulturę. Jak to właściwie powinno wyglądać. No, film bardzo fajnie zinterpretowany do jakiejś tam części, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Natomiast późniejsze części to już jest, no nie wiem, czy jakaś <laughs> z was grupa w Polsce jest jakimiś tajnymi agentami i strzela i ratuje świat. No nie, no tutaj akuratnie troszkę przesadzili, ale pierwsze cztery części tak naprawdę pokazują nasze środowisko, jak to właściwie ma wyglądać. No i tak było od samego początku. Były wyścigi nielegalne, zaczęły później powstawać organizacje, które zaczęły wprowadzać zloty samochodowe. Większość tych zlotów była, jakby to powiedzieć, bo teraz są zloty samochodowe, ale kiedyś były stricte tuningowe i oczywiście każdy, kto coś robił przy aucie, czy grubo, czy na chudo, miał okazję być w tej społeczności. Oczywiście na zlot, tak zwany stricte tuningowy, no to była selekcja. Wysyłano zgłoszenia. No teraz też się wysyła zgłoszenia, ale teraz zauważyłem, że to jest tak zmieszane. Jest to troszkę tak zmieszane, nawet fajnie, ale nie ma takich typowo stricte tuningowych zlotów. Taka organizacja, jaka robiła naprawdę stricte tuningowe zloty, no to była Wojna Północ-Południe. Dokładnie tak, Wojna Północ-Południe, ale Wojna Północ-Południe skończyła się w 2013 roku. No dokładnie tak. No ale pierwsze takie zloty właściwie zaczęły powoli, powoli no, pojawiać się, tak?
Był określony styl tuningu, do teraz jest na przykład na różnych portalach czy na stronach wypisany. <clears throat> Można wpisać sobie w internecie style tuningu i tam wyjdą wam poszczególne. No nie, teraz się tego nikt nie trzyma, a szkoda, bo wydaje mi się, że fajną sprawą jest na przykład tak jak kiedyś. Ktoś celował i celuje, załóżmy, do German styl, tak? I robił pod ten styl. Oczywiście nie wszystkie auta robione na German styl to było typowe pod German styl. Niektórzy sobie na przykład brali jakieś tam zaczerpnienia z tego właśnie stylu. Na przykład niektórzy wykorzystywali to do swojego jakiegoś tam indywidualnego tuningu, tak? Przepraszam, że przerwałem, ale jadę autem i też mówiłem, że takie materiały będą. Więc na przykład takim przykładem zaczerpniętym zawsze się podobało wszystkim na przykład robienie na gładko, tak? Klapa, tam gdzie jest tablica rejestracyjna, robiono na gładko, czyli szpachenklapa typowa, no ale żeby zrobić tak zwany szpachenklapę, no to niestety, ale <clears throat> że tak się wyrażę, troszkę tam używano blachy, spawania, no i szpachli. Ale to w tamtych czasach. Teraz oczywiście chyba też tak niektórzy robią, ale na jeszcze taką fajną modyfikacją było pozbywanie się klamek z samochodu. Właśnie na tym polegało to, że ktoś coś zaczerpnął do swojego właściwie projektu, bądź stylu, bądź do tego, co chce przedstawić, ale no było to dosyć zróżnicowane, bardzo zróżnicowane. Teraz tuning jest oklepany. Wszystkie samochody są robione bez tak zwanej finezji dla mnie. Więc w tym środowisku starej szkoły, czyli tak zwanego old schoolu, jak to młodzi nazywają, wieś tuning, mogę się odnieść do tego, że większość młodych ludzi nie rozumie tego. Czym dla nas jest to środowisko i czym dla nas jest ogólnie tuning.
No, to na pewno niektóre samochody, które były robione i pojawiały się na zlotach, takich tak zwanych nielegalnych, było coś niedopasowane albo w ogóle nie pod te auto, to takie rzeczy określało się wieś tuning, ale nie samochody, które trafiały na magazyn Autotuning Świat albo GT. Umówmy się, to nie jest wieś tuning. No ja rozumiem, że wy młodzi macie inne spojrzenie na to środowisko, że co innego do was przemawia, ale myśmy się na tym wzorowali, myśmy tymi autami się jarali. Wy teraz się jaracie supercarem i VIP-carem, gdzie dla mnie nie ma czym się jarać. O, mogę się zajarać na przykład samochodem od mojego znajomego, którego serdecznie pozdrawiam, Piotras, pozdrawiam cię. To jest gościu, który ma BMK i powiem wam tak szczerze, robi naprawdę fajną robotę. Nie trzyma się konkretnie jednego stylu, tylko ma zróżnicowany swój styl. I tak naprawdę to jest też takie ciekawe, że on właściwie pokazuje w nowych czasach, <clears throat> przepraszam, stare podejście pod tuning. I to jest naprawdę coś, więc mówienie, że ktoś maluje felgę albo cokolwiek robi przy aucie, że to nie jest tuning, umówmy się, to jest stara szkoła, czyli tak zwany old school. My tak właśnie robiliśmy, myśmy się trzymali razem, to środowisko było okej, może też była jakaś nagonka, wiadomo, ludzie to poznawali, ale teraz to, co się dzieje, to środowisko bardzo dużo traci. Bardzo dużo, oczywiście nie pod względem organizacyjnym, ale pod względem takim też czasami no medialnym, tak? Ja tu nie będę się, <clears throat> że tak powiem, w jakiś sposób wypowiadał na temat innych jakichś tam organizacji, czy nie wiem, firm, które są, bo nie o to w tym chodzi, ale myśmy zaczęli wprowadzać to, a wy młodzi inaczej to interpretujecie i później no ciężko jest zorganizować zlot. Te środowisko polega na tym, żeby się spotykać, czy nawet na zwykłym parkingu się spotkać.
Bo na tym to polegało. Jak ja pierwszy raz przyjechałem na, już wam powiem, na zlot nielegalny i miało to miejsce na M1 w Zabrzu, jeszcze było Nor Auto, to ja w ogóle nie wiedziałem, na czym coś, co polega, ale starsi koledzy wprowadzili mnie w to, wytłumaczyli mi pewne rzeczy, gdzie mam stać, gdzie co się dzieje, no bo tak to było przygotowywane. Teraz też są takie spotkania przy M1 na sektorze H1, tam oczywiście pozdrawiam Wataha Events. Oni trzymają tą tradycję, ale no teraz jest tak, że jesteśmy podzieleni, tak? Nie trzymamy się wszyscy razem. Teraz się patrzy na to, kto co zrobił grubego. Kiedyś jak kogoś nie było stać na stuningowanie wnętrza samochodu, gdzie o tym w ogóle zapominają i o tym będzie mowa w kolejnych materiałach, bo będę tak właśnie to robił, to wnętrze nawet robiono przy pomocy, ktoś sobie robił, kupował pokrowce. Zmieniał w jakiś sposób wnętrze i to było podciągane pod tuning wizualny wewnętrzny. Natomiast teraz jakby ktoś coś takiego zrobił, to by się wszyscy eksperci z młodego pokolenia zebrali i by zaczęli z niego cisnąć bekę. Ale tak niestety nie powinno być. To jest właśnie stara szkoła, tak zwany old school. Ja jestem właśnie, że tak powiem, z tej starej szkoły i dla mnie nawet pomalowanie zacisku pędzlem, gąbką, sprayem, czymkolwiek i nie musi być to sportowy, czy nawet założenie głupiego splittera bądź dokładki gumowej pod zderzak, jest to tuning i wizualny, i optyczny. Więc w kolejnych częściach myślę, że no, zrobi się inny już materiał. Powoli będę kończył. Te 15 minut chyba starczy. No, ogólnie to środowisko, tak na zakończenie, jest bardzo fajne. Nie należy go w jakiś sposób ograniczać, tylko dać możliwość, żeby młodzi mogli rozwijać swoją pasję. Ja rozumiem, że media pokazują to, co pokazują, ale tak do końca nie jest. Jeżeli ktoś faktycznie chce poznać to środowisko, Zapraszam na zloty, na rozmowy z ludźmi. Oni są otwarci. Oczywiście nie wszyscy, ale to idzie, że tak powiem, no, zauważyć, kto jest otwarty na rozmowę, kto chce powiedzieć o tym środowisku bardzo dużo. A jeżeli ktoś chce faktycznie i go ciekawi to, co ja opowiadam, to zapraszam do subskrypcji, komentarza i oddania kciuka w górę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i myślę, że na tym ten materiał zakończę. Trzymajcie się, miłego weekendu, na razie, cześć.